Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Brotato, czyli nasze kochane ziemniaczki. Dziś jestem magiem i co? Poszłem właśnie w bronie żywiołowe. Można powiedzieć tak pół na pół, bo na przykład mam tak. Mam deskę, która jest wybuchowa i żywiołowa. Różdżka jest żywiołowa, kosa błyskawic precyzyjna i żywiołowa, miotacz ognia trzeciego poziomu żywiołowa, ale ciężka, miotacz ognia drugiego poziomu żywiołowa ciężka i paralizator czwartego poziomu wsparcie i żywiołowa. Tak wyglądają moje bronie, czyli deska trzeciego poziomu, różdżka drugiego, kosa błyskawic czwartego, paralizator czwartego, miotacz ognia drugiego i miotacz ognia trzeciego. Tyle udało mi się uzbierać przez 19 fal, które przeszłem, jak widzicie. Niestety nie mam już klejnotów, wydałem wszystko. Tu jak widzicie taki zestaw, który nazbierałem, jakieś kiszki, żabki, motylki, riposty, miny, duperele i tak dalej, wybuchy. Tak prezentują się moje statystyki. Życie 52, regeneracja 14, wysysanie życia 11, obrażeń 9, obrażenia w walce i dystansowe 0, obrażenia od żywiołów 18, prędkość ataku 16, procent szansy na trafienie krytyczne 5, inżynieria 0, zasięg 37, pancerz 3, szansa na unik minus 7, szybkość 3, szczęście 14, zbieranie 115. Tak mniej więcej to się jakoś potoczyło, chociaż celowałem właśnie w życie, w regenerację, w wysysanie życia i w obrażenia od żywiołów, a jakoś tak się potoczyło po prostu, że no, wyszło jak wyszło. Ale jak muszę przyznać, grałem kiedyś magiem, nie potrafiłem jakoś, nie wiem, dojść do 14, 15 fali. Tak przeszłem 19 i nagrywam wam to, żeby zobaczyć po prostu, czy się uda, czy przejdziemy, czy nie, więc lecimy. A, to jest znowu ten. Ajajajajaj. Kurde mol. Oj, teraz dobra. Okej. <clears throat> Teraz dostałem znowu. Dobra. Ale podleczyliśmy się. Kurde, nie ten przycisk. Przegrałem. Niestety. Będę musiał jeszcze raz spróbować tym magiem, żeby zobaczyć, jak pójdzie. Mam nadzieję, że będzie lepiej, bo gdybym miał lepszą regenerację życia i więcej życia, myślę, że może by się udało. Dobra, tyle ode mnie. Trzymajcie się, cześć.